Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do rozpakowania OnePlus pięć. Bardzo wyjątkowy telefon, dużo kontrowersji. Wielkie podziękowania dla Tomka Dudy z benchmark kropka p l, to od niego dostałem ten sprzęt do testów. On, z tego co wiem, już opublikował recenzję, jeżeli szybciej chcecie wiedzieć, co tam skrywa ten smartfon, to zapraszam bardzo serdecznie. Ja nie zerkałem, żeby się nie sugerować, jeżeli chodzi o to urządzenie. I oczywiście zacznijmy sobie krótko od specyfikacji, co my tu właściwie mamy. Ekran Optic AMOLED, specjalna technologia, z nim też jest sporo kontrowersji. Full H D, pięć i pół cala, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, około czterysta jeden pikseli na cal, Gorilla Glass piątej generacji z przodu, oczywiście Oxygen O S, jeżeli chodzi o nakładkę, topowa specyfikacja, to jest Snapdragon osiemset trzydzieści pięć. Jak możecie zauważyć, to jest najmocniejsza chyba wersja, jaka występuje, jeżeli chodzi o to urządzenie, osiem gigabajtów pamięci RAM i sto dwadzieścia osiem gigabajtów, jeżeli chodzi o pamięć wewnętrzną, więc no max, właściwie max, jeżeli chodzi o ten sprzęt. Warto wspomnieć o dwóch aparatach, szesnaście megapikseli, z przodu też szesnaście megapikseli ze światłem dwa zero, a z tyłu jeden siedem oraz dwa sześć w przypadku tej drugiej matrycy dwudziestomegapikselowej. Oczywiście to jest aparat z takim trybem portretowym, no i niestety elektroniczna stabilizacja, więc nie wszystko jest tutaj tak super, super, jakbyśmy mogli sobie wyobrazić. Bateria trzy tysiące trzysta miliamperogodzin i to właściwie koniec, jeżeli chodzi o specyfikację. Dual camera, clearer photos. No, zobaczymy, czy rzeczywiście będą takie dużo bardziej czyste. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o samo pudełko. Dobrze wiemy, że OnePlus ładnie pakuje wszystkie elementy. A nie, zanim przejdziemy sobie do wnętrza, pokażę Wam tylko, że e, oczywiście e, tutaj Tomek dostał kilka dodatkowych coverów. Fajnie to wygląda, kilka jakichś takich zwykłych, podstawowych, e, jakieś bambusowe. No ten chyba taki z tym nylonem wygląda, czy, czy właściwie, no tak pseudo-nylonem podejrzewam, wygląda najładniej, więc prezentuje się to naprawdę całkiem, całkiem spoko. E, ok, przechodzimy sobie do rozpakowania. E, zobaczmy, co mamy tutaj w pudełku. To zawsze jest jakoś tak ładnie rozpak-, ten, e, zapakowane tutaj. E, I faktycznie nie inaczej jest tym razem. Mm, smartfon przychodzi do nas jakby w takim miejscu, ale e, ja pierwszy raz jak zajrzałem w ogóle, żeby zobaczyć, jak wygląda ten telefon, myślałem, że to jest kolejny cover, który dostajemy tutaj w zestawie, ale <laughs> nic bardziej mylnego. E, to jest po prostu taka specjalna wytłoczka, która jest przyspasowana jakby do tego konkretnego telefonu. Ok, to sobie zdejmujemy. Oczywiście to, tego nie można roz-, jakby rozłączyć, to jest jedno w drugim, więc <laughs> miejcie też tego świadomość. To oczywiście papierologia.
Możemy sobie to wyjąć tu. No wszystko jest bardzo, ale to bardzo ładnie tutaj zapakowane, to trzeba przyznać. Szpilki chyba e, Tomek nie załączył, ale dobra, poradzimy sobie, mamy jakieś inne szpilki. W każdym razie tak to powinno wyglądać. Papierologia w środku i, i właściwie z tych chyba rzeczy dodatkowych to właściwie tyle. Tu jakoś specjalnie dużo rzeczy więcej nie ma, to możemy sobie schować i zamknąć, ale jak widzicie wszystko jest w takiej tonacji czerwonej, jak to miało zawsze miejsce. Kabel i ładowarka. Ładowarka taka dość długa, bym powiedział. To jest taka ważna informacja. Tutaj jest tylko oznaczenie OnePlus, tutaj również końcówka czerwona. Jeżeli chodzi o natężenie i napięcie w przypadku tej ładowarki, jak dobrze wiemy, ona jest bardzo, bardzo szybka. Przy pięciu woltach cztery ampery aż. No to <laughs> rzeczywiście sporo. Zobaczymy, jak szybko to się ładuje w takim normalnym, codziennym użytkowaniu. Jak często w ogóle będzie trzeba e, ładować ten smartfon. E, to oczywiście kabel. Szkoda, że w poprzednich wersjach, z tego co pamiętam, był płaski. Dużo ładniej to wyglądało, dużo fajniej się to zwijało <clears throat> i na pewno się nie plątało jak, jak te zwykłe kable, ale widać, że chyba ten kabel jest też taki jakiś stosunkowo grubszy e, niż, niż inne. Tak mi się wydaje, jeżeli chodzi o te ładowarki. To oczywiście były takie rzeczy tutaj do spięcia tego tak na dobrą sprawę. I to tyle, to tyle, więc e, właściwie jeżeli chodzi o pudełko, to niezbyt dużo, no słuchawek na przykład nie mamy, ale przejdźmy sobie już teraz do samego telefonu. E, jak widzicie, tu fabrycznie jest naklejona folia, ona już się trochę porysowała. E, biorąc pod uwagę, że no nie będę tutaj zrywał Tomkowi tej folii, żeby, e, żeby nic się nie stało z tym telefonem. E, ale jeżeli widzimy, no to oczywiście troszkę nawiązań do iPhone'a jest. E, tył jest taki delikatnie zaokrąglony, ładnie, bo to na pewno pomaga, jeżeli chodzi o, o chwyt samego urządzenia. Z przodu oczywiście mamy płytkę, to nie jest przycisk, to jest płytka, dwa przyciski, e, jak wspominałem, Oxygen O S, więc e, no zaraz Wam pokażę dokładnie, jak to wygląda. Z prawej strony mamy przycisk Power. E, w żaden sposób nie jest jakoś dodatkowo perforowany, jest gładki, taki dość mało wyczuwalny, chociaż bywały już telefony, które miały jeszcze gorzej to wyczuwalne. Wejście na karty, e, oczywiście nano SIM, e, z tyłu aparat, ten podwójny, jak wspominałem, pojedyncza, tutaj widzę dioda doświetlająca, nie, podwójna, podwójna, mam również mikrofon, logo OnePlus i tak naprawdę to tyle. No bardzo ładnie to jest zaokrąglone, z tego co widzę pojedynczy głośnik, więc no, po prostu mono i tyle. Wejście na słuchawki, bardzo się cieszę, że to zostało. Mamy również dodatkowy mikrofon u góry, no i z tej strony, jeżeli chodzi o ramkę, nic nie mamy. Z lewej strony mamy przełącznik do wyciszania naszego urządzenia, to jak najbardziej jest ok, to również tak trochę z iPhone'a, no i przycisk dwuklik głośności. Więc tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o samo urządzenie. No i przejdźmy sobie do konfiguracji. Eee, Polski, rozpocznij, pomiń, skonfiguruj nowe. No dobra, łączymy się z siecią i zaraz się widzimy. Ok, przechodzimy do konfiguracji odciska, odcisku palca, odcisk palca plus wzór, tak najlepiej chyba. Ciach.
E, no dobra, gdzie jest czytnik? Znaleźliśmy dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. No dwadzieścia. Ok, jest gotowe. Kopii nie robimy, reszta może być. Sprawdzanie. Google niech pracuje, no niech pracuje. Aktywność na urządzenie. Nie dziękuję na razie, bo nie chcę tego. Umowa z OnePlus. No podejrzewam, że, że muszę się na to zgodzić. Wszystko gotowe, dziękuję. N F C oczywiście mamy też do płatności i tak to się prezentuje. Ok, sprawdźmy, jak wygląda proces. Dobra, pierwszy raz względ bezpieczeństwa. Oczywiście aktywny skaner jest. No jest szybszy, szybszy od Mi sześć, ale wydaje mi się, że wolniejszy od Honora dziewięć, tak na pierwszy rzut oka. E, oczywiście na ColorOS troszkę inaczej wygląda, jeżeli chodzi o, o sam układ, jak możecie zauważyć. Wygląda to w ten sposób. Zresztą jak czysty Android, tutaj za dużo rzeczy nie ma. Informacja o telefonie siedem jeden jeden, sto dwadzieścia osiem, osiem gigsów RAMu. osiem gigsów RAMu. Gdzie jest informacja, ile mam wolnej pamięci RAM? Chcę zobaczyć, chcę to zobaczyć. Ile tej wolnej pamięci jest. Bateria, ok, dziękuję, dziękuję. E, przechowywanie i pamięć sześćset osiemdziesiąt cztery megabajty wykorzystane na dzień dobry po uruchomieniu z, ze stu jedenastu, bo właściwie tyle mamy, więc e, tak to wygląda. Nie mogę się przyzwyczaić. Tak to wygląda. Oczywiście przyciski pewno można e, sobie zmienić, więc nie ma tu z tym jakiegoś większego problemu. Dobra. Pamięć, ale my chcemy jeszcze przejść do pamięci RAM. Tak, tutaj. Półtora. Wolne sześć i jeden. No pięknie, czyż nie pięknie? Wydaje mi się, że pięknie. <laughs> To się zapowiada bardzo fajnie. Jestem ciekawy, jak wygląda sam... Nie, dziękuję. Interfejs aparatu. Ok, to w jedną stronę mam nagrywanie wideo, tu mamy zdjęcia, tu mamy tryb portretowy. Dość prosto bym powiedział, H D R. Zobaczymy. Dużo osób narzeka na ten aparat, zobaczymy, jak to finalnie będzie wyglądało. No dobra, no prezentuje się bardzo fajnie. Fajnie leży w dłoni, nie mam jakichś tutaj zastrzeżeń. Nie, może troszeczkę się wrzyna gdzieś tam tutaj w boki rąk. E, myślę, że porównanie będzie z Mi sześć. E, dość, dość sensowne, wydaje mi się. Natomiast e, no zobaczymy, jak to będzie wypadać. Jestem bardzo ciekawy tego telefonu, tym bardziej, że byłem zawsze zadowolony, a osoby, które do tej pory mocno korzystały z, z urządzeń OnePlus, mówią, że piątka jest takim przerostem formy troszkę nad treścią, biorąc pod uwagę właśnie to, że, że jednak nie ma tu jakiegoś takiego przeskoku, że ten aparat nawet jest gorszy. Zresztą nie lubię, jeżeli poprzednie wersje telefonów miały optyczną stabilizację, a kolejna nie ma, bo to uważam, że mimo wszystko nie jest do końca fair. Dajcie znać, co chcecie wiedzieć. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.